Wiedeń w dymie, w mroku bram, dzwon na trwogę bije sam. Cień na murach, ogień w dniach, cisza drży w spękanych szybach, a w oddali ten znak. Chorągiew jak biały ptak, z północy idzie stali wiatr i modlitwa w końskich grzywach. Krok za krokiem, równo, twardo, nie na pokaz, nie dla chwały. Kto dziś stanie, kto dziś padnie, byle świt był ocalony. Bij, bij, werbel niech gra, hej, hej, prowadź nas pod Wiedniem, skrzydła robią szum, jak burza spada husarski tłum. Za miasto, za dom, za jutra sens, niech niesie nas ten stalowy cwał. Bij, bij do samego dna, aż pęknie strach i runie szał. Kahlenberg, poranny chłód, na zbroi lśni surowy trud. Król przed szykiem, prosty gest, w oczach spokój, w dłoni rozkaz. Niechaj rogi dadzą głos, niech odpowie bębnów cios, bo gdy ruszy ten pierwszy rząd, świat zapamięta to do końca. Niech nie liczą nas po imionach, tylko po tym, co zostanie. Ślad w historii, świt w dolinach i Wiedeń uratowany. Bij, bij, werbel niech gra, hej, hej, prowadź nas pod Wiedniem, skrzydła robią szum, jak burza spada husarski tłum. Za miasto, za dom, za jutra sens, niech niesie nas ten stalowy cwał. Bij, bij do samego dna, aż pęknie strach i runie szał. Jeśli kiedyś staniesz tam, gdzie kurz opada pośród traw, posłuchaj, w ziemi jeszcze drży ten sam galop, ten sam krzyk. Nie dla łupu, nie dla snu, tylko by ocalić wschód od nocy, tylko byś mógł spokojnie żyć, gdy historia trzymała nas w mocy. Bij, bij, werbel niech gra, hej, hej, prowadź nas pod Wiedniem, skrzydła robią szum, jak burza spada husarski tłum. Za miasto, za dom, za jutra sens, niech niesie nas ten stalowy cwał. Bij, bij do samego dna, świat usłyszy: PolskaTrwa!